Konfrontacja Anakina Skywalkera i Obi-Wana Kenobiego na Mustafarze jest jednym z najbardziej emocjonujących momentów w Star Warsa. Chociaż finalna wersja tej sceny stała się ikoniczna, początkowo George Lucas rozważał zupełnie inną wersję, która miała dodać jeszcze więcej dramatyzmu do tej tragicznej walki. W pierwotnej wersji scenariusza, po tym jak Anakin pokonuje Obi-Wana, miała się rozegrać scena, w której trzyma on swojego mistrza za gardło, gotowy do zadania ostatecznego ciosu. W tej wersji Anakin, już całkowicie pochłonięty przez ciemną stronę mocy, mówi: przepraszam, że tak musi być, mój mistrzu. Następnie z zamachem Anakin kieruje miecz świetlny w głowę Obi-Wana. Jednak Obi-Wan w ostatnim momencie używa mocy, aby przyciągnąć swój miecz świetlny, który spada z drugiej strony. Nick Gillard, koordynator kaskaderów, powiedział, że zespół intensywnie walczył, aby utrzymać tę scenę, wierząc, że dodaje ona większej dramatycznej głębi do konfrontacji, jednak ostatecznie to George Lucas podjął decyzję, by usunąć ją z finalnej wersji filmu. Lucas uznał, że scena walki na tym, powiedzmy, high groundzie, w której Anakin stara się unikać ciosów Anakina na wulkanicznym tle, była wystarczająco intensywna i emocjonalna, by stanowić kulminację tej historii.